Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam na czytania prywatne. A dzisiaj pytanie, czego o nim nie wiesz. Zobaczmy. Siódemka kielichów. On jest w energii poszukiwania. To karta na przykład portali randkowych. Czyżby był ich stałym bywalcem? Lubi mieć poczucie, że ma wiele opcji do wyboru. Zapewne szuka dla siebie tej najlepszej. Potrzebuje zmiany w swoim życiu i jest gotowy na nową relację. Właśnie zakończył trudny związek i chciałby odkryć nową, szczęśliwą przestrzeń dla siebie. Stoi na rozdrożu i ma poczucie, że utknął w martwym punkcie. To samotność, której nie znosi. Stąd decyzja, by jeszcze raz spróbować. W końcu szczęście sprzyja odważnym. A to jego energia dystansu i niepewności. I jego miecz prawdy. On tak naprawdę chce szczerej, poważnej relacji. Powodzenia, pa!